Dzień dobry. A dzisiaj recenzja Charizarda 660 minikoptera. Pierdziel się. Zapraszam do oglądania.
Jest to helikopter marki Auchan, co ciekawe. Ten jest wow.
No i super.
Ten jest już zepsuty, niestety nie są wodoodporne. Ale wytrzymał naprawdę dużo.
No bo jak ty lata.
Mnie 20 zł, dlatego mam dwa. No i
Ale znakomita jakość w stosunku do ceny.
no, jeżeli chodzi o jakość samych plastików, jest to naprawdę, można powiedzieć, dosyć wysoka półka, no.
Wygodnie się trzyma tam, jak to się mówi? No, kontroler.
O tak, za 20 zł nie wymagamy czegoś wielkiego, ale tutaj dostajemy naprawdę coś, co jest warte te 20 zł.
Pada. No. Można pobawić się.
Można się przywalić oczywiście do tego, że tu wpadają włosy lub jakieś małe drobinki. Niestety wbrew temu, co pisze producent, czyli do latania po pokoju się nie nadaje, ponieważ jest za mało skrętny.
Dlatego najlepiej latać na plaży nad morzem w weekendy w sierpniu, gdzie jest dużo ludzi.
Właśnie tu też jest problem, bo zwiewa go wiatr od razu, jest bardzo lekki.
No.
Jest na podczerwień, więc lata się nim lepiej o wiele wieczorem, kiedy nie ma wiatru.
Ale w dzień też można.
Dzień oczywiście też można. Jest to bardzo stara technologia, jak wiadomo, podczerwień. Obsługa bardzo prosta, on off, łączy się, tak się go ładuje, tutaj ładuje, to jest fajna rzecz, że ładuje się go padem tak naprawdę. Nie możemy latać do przodu ani do tyłu, bo mamy tylko sterownik mocy.
A właśnie, a takie baterie, to jest zasilane na 4 baterie takie.
Zwykłe AAA.
Tak, i ile ładowań możesz zrobić tego helikopterka? Liczyłeś? Czy jeszcze nie?
No nie wiem, no tydzień nim polatałem i tak.
Twój brat przyszedł.
No nie, no.
Pisze w instrukcji, że można tylko do 1 metra, a tak naprawdę to spokojnie 5 metrów można oddalić się od steru. No przecież dwa mieliśmy. I to byłoby tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za oglądanie. Zabawka. Super. Najlepszy kurde kierowca.